Głębia. Wypełniona tym, co nieodkryte, co jeszcze nieznane, z jednej strony wzbudza strach, z drugiej rozpala ogromne pragnienie, by się w niej zanurzyć, by pływać w jej przeczystych wodach, dać się porwać natchnieniom, które pragnie mej duszy dać. To ona, głębia, nosi w sobie tajemnicy smak. Ona przyzywa, by odbić od brzegu, wypłynąć dalej, otworzyć serce na Boży dar. Głębia zatopi każde powątpiewanie, a w zamian zaufanie da. Wchłonie chęć zasługiwania, wzbudzając wdzięczność za dar zbawienia, który Chrystus darmo ofiarował nam. Ze swej czeluści wydobędzie odwagę, by bać się bardziej Boga niż ludzi, których znam. By dać się poprowadzić tam, gdzie On chce mnie widzieć, choć inny był mój plan. Sprawi, że będę nieustannie wpatrzona w obecność, która zawsze przy mnie jest, że nauczę się dziękować Bogu, zanim otrzymam, wierząc, że On już wysłuchał mnie. Głębia to coś więcej niż moje przypuszczenia, niż obrazy, które namalowała wyobraźnia ma. Nie starczy mi życia, by ją zbadać, lecz moim pragnieniem jest wyruszyć na jej szlak. A ty, mój drogi bracie, czy jesteś gotowy? A ty, droga siostro, czy gotowość w sobie masz, by przedrzeć się przez taflę wody, na której bez ruchu wciąż trwasz? Czy pragniesz zobaczyć to, co niezwykłe, niezmierzone, co Bóg objawić ci chce? Czy zaufasz temu, który klucz do bezkresnych przestrzeni dzierży w dłoni swej? Czy pozwolisz, by żar ducha rozgrzał wnętrze twe, powiódł w głębiny życia, narysował nowy sens?